Czy wiesz, że nie wszyscy ludzie splatają palce w ten sam sposób? Chociaż na pierwszy rzut oka nie widać dużej różnicy, tak naprawdę są trzy pozycje rąk, które nas wyróżniają. Zdaniem ekspertów sposób, w jaki przyzwyczailiśmy się do trzymania kciuków, może wiele powiedzieć o naszej osobowości. Zgodnie z badaniem, w zależności od najbardziej aktywnej półkuli mózgu, można określić zachowanie osoby. To odkrycie jest naprawdę interesujące i chcemy się nim z wami podzielić. Obejrzyj ten film do końca, może lepiej poznasz siebie. Jak więc krzyżujesz kciuki? Lewy kciuk na górze. Jeśli krzyżujesz palce w ten sposób, prawdopodobnie jesteś osobą praktyczną. Nigdy nie podejmujesz pochopnych decyzji, przemyślisz wszystko dokładnie. Przed wyciągnięciem wniosku ocenisz wszystkie za i przeciw. Możesz zrozumieć, kiedy ktoś cię okłamuje. Z tych powodów przyjaciele i rodzina są bardzo cenni i przychodzą do ciebie po poradę. Jesteś szczerą osobą, a twoje sugestie i rady są bardzo trafne. Nie należysz do tych, którzy chcą żyć w nudzie i monotonii. Masz też poczucie humoru i jesteś bardzo towarzyski. Jesteś też romantyczny, a w związku twój partner nie będzie się z tobą nudził. Oba palce razem. Jesteś perfekcjonistą i analitykiem i tego samego oczekujesz od innych. Jesteś dobrym przykładem dla innych, ponieważ zwracasz szczególną uwagę na ich problemy i pragnienia, zwłaszcza na bliskich ci ludzi. Zawsze słuchasz opinii wszystkich i starasz się zrozumieć ich punkt widzenia przed podjęciem decyzji. Jesteś bardzo otwarty, szczery i uczciwy. Twoja szczerość czasami rozbraja ludzi, a ta cecha przyciąga przede wszystkim. W związku oceniasz otwartość, uczciwość w każdej sytuacji. Nigdy nie boisz się mówić, co myślisz. Prawy kciuk na górze. Jesteś bardzo emocjonalny i wrażliwy. Możesz zrozumieć, jak się czuje dana osoba, nawet jeśli próbuje ukryć swoje prawdziwe emocje. Dzięki temu ludzie mogą łatwo przed tobą się otworzyć i porozmawiać o swoich problemach. Ta umiejętność pozwala również spojrzeć z innego punktu widzenia, myśleć kreatywnie i zawsze widzieć znacznie dalej. W ten sposób prawie zawsze możesz podjąć właściwą decyzję. W związku możesz łatwo zrozumieć niewyrażone uczucia partnera. Nigdy też nie będziesz mieć problemu ze spełnieniem swoich potrzeb emocjonalnych. Jesteś osobą, która nie ocenia po wyglądzie. Wolisz poznać prawdę, nawet jeśli boli. Nie chcesz, aby twoi bliscy cierpieli, więc zawsze starasz się ich uszczęśliwiać. Mam nadzieję, że ci się to podobało. Napisz w komentarzach, jeśli zgadzasz się z tym opisem.